Przedstaw się.
Kanarow Ruślą Bajrowicz.
Kiedy się urodziłeś?
Urodziłem się ósmego lutego dwutysięcznego roku.
Ile masz lat?
dwadzieścia trzy.
Właśnie skończyłeś dwadzieścia trzy lata.
Tak.
Gdzie się urodziłeś?
Pochodzę ze wsi Markowo w Czukockim Okręgu Autonomicznym.
Twoja narodowość?
Czukcza.
Jest to pierwszy przedstawiciel Czukczów wśród siedmiuset jeńców wojennych, z którymi nagraliśmy już wywiady. Czy masz rodzinę? Czy masz rodzinę?
Tak, żona, syn, mama, tata, siostra.
Ile lat ma twój syn?
Trzy lata.
Trzy?
Tak.
Kiedy go widziałeś?
Półtora roku temu. Połowa.
Nie widziałeś połowy jego życia. Dlaczego?
Po pierwsze, odbyłem roczną służbę wojskową.
Skończyłeś szkołę, studiowałeś gdzieś indziej?
Ukończyłem dziewięć klas w wiosce, a następnie udałem się do miasta, gdzie uczęszczałem do dziesiątej i jedenastej klasy koledżu.
десятый одиннадцатый класс там закончил.
Następnie spędziłem cztery lata studiując, aby uzyskać dyplom.
Specjalność?
Administrator systemu.
Administrator.
Z niskimi kwalifikacjami.
Jestem również administratorem.
Tak.
Windows.
Jestem złym administratorem.
Albo Linux.
Windows? Studiowaliśmy też trochę Linuxa, ale bardzo niewiele.
Administrator systemu jest naszym gościem. O czym będziemy rozmawiać? Opowiedz nam o ostatnim dniu życia w siłach okupacyjnych.
Dzień schwytania?
Tak.
Więc... Kiedy? Znajdowaliśmy się w twierdzy w pasie lasu.
Nie było jedzenia ani wody?
Tak, był problem z wodą. Był problem z dostawą, nie mogliśmy przywieźć wody. Siedzieliśmy tam, potem otworzyli do nas ogień z artylerii, potem zaczął się szturm i około pięciu osób uciekło. My trzej zostaliśmy sami. Jeden był ranny i nie mógł chodzić.
Остались мы вдвоем, а втроем. Один трехсотый был, ходить не мог.
To jasne. Więc uciekli?
Tak.
Dlaczego ci nie pomogli?
Nie wiem, nawet ich nie widzieliśmy. Byliśmy w najbardziej ekstremalnej pozycji bojowej, na samym dole, ale oni jakoś się prześlizgnęli, po prostu zniknęli.
Пробежали просто, их не было потом.
Zrozumiałem.
Tak.
Czy zostałeś? Kto został? Ty?
Ja, mój brat i inny żołnierz.
И еще один товарищ.
Twój brat?
Kuzyn.
Kuzyn. Zostaliście razem zmobilizowani?
Tak.
Byliście razem przez całą wojnę?
Po Pawłowce.
После Павловки.
Zostałem wysłany do oddziałów szturmowych. Skończyłem z nimi w firmie.
Był kuzyn i inny ranny?
Tak, to prawda.
Ilu schwytano?
Dwa, nie, cztery. Przed nami były jeszcze dwa.
Brat w niewoli?
Tak.
Jest tutaj?
Tak.
Mam to, w porządku, jak dostałeś się do niewoli. Uciekli, a ty byłeś w okopie. Co stało się później?
Twoi żołnierze przyszli, otoczyli nas i kazali nam się poddać. Wrzucili granat do ziemianki.
Гранату закинули в блиндаж.
Poddaliśmy się.
Wybuchł i nikomu nic się nie stało?
Nie.
A potem się poddałeś.
Tak.
Dlaczego tu jesteś?
Zmobilizowany.
To zrozumiałe. Jakie cele realizowałeś podczas pobytu na Ukrainie?
Dostałem rozkazy, pojechałem, byłem już zmobilizowany.
To znaczy, w porządku jest jechać do obcego kraju i zabijać ludzi. Czy to dla ciebie normalne?
Nie wiem. Cóż, dla nas zinterpretowali to inaczej.
Jak ci to wyjaśniono?
Wyjaśnili, że zostało to zrobione w celu ochrony narodu rosyjskiego, ponieważ język rosyjski został tutaj zakazany, a osoby rosyjskojęzyczne były prześladowane. Oto, co nam powiedzieli.
Czy obchodzi cię, co dzieje się w obcym kraju?
Nie wiem. Nigdy się tym nie interesowałem.
Не интересовался никогда.
Zostałem po prostu zmobilizowany.
Czy powiedziano ci, że mamy faszyzm?
Nie, nie powiedzieli tego.
Co jeszcze ci powiedzieli oprócz rosyjskiego?
Powiedzieli, że musi być chroniony.
Czy widziałeś populację?
Tak, widziałem to.
Rozmawiałeś z nimi?
Tak, tylko trochę.
Czy ktoś podziękował ci za przybycie?
Nie.
Czy ludzie byli zadowoleni z okupantów?
Byli neutralni.
Rozumiesz, dlaczego byli neutralni? Z odważnym zachowaniem osoba zostaje zastrzelona lub zabrana gdzieś w niewoli. Czy w tych słowach jest jakaś logika?
Tak.
Jeśli powiesz osobie z karabinem maszynowym w twarz, po jaką cholerę tu przyszła, osobie z karabinem maszynowym, takiej jak ty, może się to nie spodobać. Zgodzić się?
Tak.
Tak. I nikt nie dziękuje, dziękujemy, wyzwoliciele, za przybycie tutaj i zniszczenie naszych domów i miast. A może jednak?
Nie.
Nie.
Przyjechałeś więc bronić języka rosyjskiego. Czy byłeś w wojsku, kiedy wybuchła wojna i do twojej jednostki wojskowej przybywali zabici i ranni?
Вы были срочником, когда война началась? В вашу воинскую часть приезжали люди трехсотые?
Nie, jednostka wojskowa.
A Space Force? Dobra, rozumiem.
Угу.
Czy samoloty latały na wojnę?
Tam, gdzie byliśmy, nie latały żadne samoloty.
Samoloty nie latały i naprawdę nie wiedziałeś, co się tutaj dzieje?
И вы реально не знали, что здесь происходит?
Wiem, co powiedzieli w wiadomościach.
Czy próbowałeś dowiedzieć się, co się naprawdę dzieje?
Powtarzam, nie interesowałem się tym prawie wcale.
Nie byłeś tym zainteresowany. Jak Czukcze weszli w skład Imperium Rosyjskiego?
Imperium Rosyjskie przybyło na nasze ziemię.
Российская империя пришла на землю.
Do rozbudowy.
Tak.
W ten sposób znaleźliśmy się w imperium.
Podbili.
Na to wygląda.
Ale to prawda. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku zostaliście schwytani, przekupieni przez starszyznę i ogłosiliście, że staniecie się częścią imperium.
Tak.
To wszystko. A potem zasymilowałeś się z Rosjanami. Tak?
Nie wiem.
Staliście się Rosjanami. Jak masz na imię?
Ruślą.
Ruslan. Jakie jest najpopularniejsze imię Czukczów?
Самое распространенное чукотское имя какое?
Większość ludzi była nazywana po nazwisku, nie było imion.
По фамилии называли, nie było takiego.
Nazwiska?
Tak.
Okej. Jakie jest najpopularniejsze nazwisko Czukczów?
Nazwisko Chukczi? Dołgański.
Jak?
Dolganski. Częściej słyszałem takie rzeczy jak Jest to podobne do wschodniego ludu Lamut.
Dołgański? Rozumiem. Rosja was podbiła, przynajmniej on wie, bo inni mówią, że ich ludzie chcieli się przyłączyć. Nic takiego, zostali po prostu podbici. Możesz nam coś powiedzieć o Czukotce? Jestem zainteresowany, nie mam nic wspólnego z Czukczami.
Co to jest?
Życie.
Warunki życia? W przeszłości byli głównie pasterzami reniferów, a ci, którzy mieszkali nad morzem, byli myśliwymi.
Czy mieszkałeś w jurcie, jeśli to właściwa nazwa?
Sam tam nie mieszkałem, to się nazywa jaranga.
Co?
Jaranga.
Jaranga?
Tak. Nie żyłem, ale są tacy, którzy nadal praktykują hodowlę reniferów. Mieszkają w jarangach i hodują renifery.
Zrozumiałem.
Rasa jelenia.
Jelenie są hodowane na mięso.
Tak.
Zrozumiałem.
Czy twoja żona chciała cię puścić?
Oczywiście, że nie.
Czy na froncie jest wielu Czukczów?
Szczerze mówiąc, nie wiem dokładnie ile.
Ile mniej więcej?
Nawet nie wiem. Na Czukotce żyją Czukcze i wiele innych narodowości. Zwerbowali wszystkich, jeśli można to tak ująć.
Wszyscy zostali zabrani, sam odpowiedziałeś, że ludzie nie chcieli iść, zostali zabrani.
Może niektórzy tego chcieli, a niektórzy nie. Nie mogę wiedzieć o wszystkich.
Zgadzam się. Co będzie dalej? Kto wygra tę wojnę?
Nie wiem.
Co o tym sądzisz?
Naprawdę nie wiem.
Jesteś wojskowym, widziałeś wojnę.
Tak, widziałem kilka.
I co z tego?
Naprawdę nie wiem, kto wygra.
Co na to powie żona?
Nie wiem.
Witam.
Witam.
Witam. Nazywam się Dmytro, jestem dziennikarzem z Ukrainy. Przeprowadzamy wywiad, a raczej rozmawiam z pani mężem. Będziesz z nim rozmawiać?
Tak, zrobię to.
Potrzebuję twojej zgody na nagranie i opublikowanie tej rozmowy.
Tak, w porządku, zgadzam się.
Rozmawiaj, ale nie mów, gdzie jesteś ani z kim jesteś.
Witaj, kochanie.
Cześć.
Jak się masz?
Wszystko jest w porządku, ale Kolie jest teraz chory.
Czy jest chory?
Tak.
Silnie?
Względnie.
U mnie wszystko w porządku, czekamy na wymianę.
Все нормально, ждем обмена.
Szukałem, czekałem.
Tak.
Wiedziałem, już znalazłem ten program, widziałem go, miałem nadzieję, że tak do mnie zadzwonisz.
Dotrzymałem słowa.
Tak, w porządku. Jak rodzice?
Dobrze.
Czy to normalne?
Tak, w porządku.
Powiedz im, że nic mi nie jest.
W porządku, zadzwonię i ci powiem.
W porządku.
Taka sytuacja. Czekam na wymianę. Powinieneś skontaktować się z biurem komisarza wojskowego, abym mógł zostać wymieniony tak szybko, jak to możliwe.
Rozumiem. W porządku.
Tak.
Jak tam idzie? Wszystko w porządku.
Tak, nic mi nie jest.
W porządku.
Tak.
W porządku.
Tak.
Uczę się.
Tak.
Tak.
Udało się?
Tak.
W porządku.
W przyszłym tygodniu jadę do miasta.
Jest dobrze, staraj się jak możesz.
D S. Czy dobrze się tam odżywiasz?
Tak, jest dobry i smaczny.
To świetnie. To jest najważniejsze.
Tak, nic mi nie jest. Czy nasz syn wraca do zdrowia, czy nie?
Właśnie zaczynał chorować.
Tak, rozumiem sytuację.
Zasnąłem i myślałem, że to jakiś żart. Potem sobie przypomniałem.
Cienki.
Coś w tym stylu. To taka sytuacja.
Cienki.
To wszystko. Szukaliśmy wszędzie, monitorowałem wszystko.
Nie zadzwoniłeś do jednostki wojskowej?
Tak.
I co powiedzieli?
Nic nie mówią, to było oczekiwane. Nie mogą nic powiedzieć.
Kontaktuj się z nimi regularnie.
Tak.
Oczekiwania.
Tak.
Jak nazywa się ten kanał?
Imię Władimir.
Władimir Zolkin.
Tak, wiem, znalazłem wszystko.
Spodziewaj się wideo.
Po tym wszystkim, co się stało.
Oglądałeś inne wywiady?
Tak.
Zastanawiałeś się, przepraszam. Wiesz, że powinienem teraz zadać pytanie?
Tak, widziałem to.
Które pytanie zdecydujesz się sobie zadać?
Nie wiem.
Cóż, ja też nie wiem, słyszałeś pytania.
Obejrzałem tylko dwa filmy. To było o dziewczynie i matce. To wszystko. Nie oglądałem więcej.
Wybierzmy jedno z tych pytań. O co zapytałem dziewczynę?
Nie pamiętam filmu o dziewczynie. Pamiętam film o mamie.
O co pytałem? Więc dlaczego pozwoliłeś mu odejść?
Nie puściłem, po prostu nam je zabrali.
Jak to się stało? Co to znaczy, że został zabrany?
Kazali im się spakować i zostali zabrani, a następnie przewiezieni na front.
Czy tak właśnie powiedzieli? Podnieśli go i zabrali, więc nie mieli wyboru?
Nie było żadnego wyboru. Nikt po nich nie przyszedł, tylko oddział policji.
Zabrali cię?
Nie, ale zdarzało się to innym.
Inne.
Inni?
Przydarzyło się to innym.
Czy lubisz tak żyć?
M Y.
Tak.
Nie.
Nie?
Nie.
Kiedy umrze twój król?
Co?
Kiedy twój król umrze i to wszystko się skończy?
Nie wiemy, nie możemy wiedzieć, nie możemy poznać losu człowieka.
Zapytam inaczej, kto wygra tę wojnę?
Mamy nadzieję na wspólny pokój. Nie mogę powiedzieć, że któraś ze stron powinna wygrać.
Po tym wszystkim, co zrobili ludzie tacy jak twój mąż, nie będzie wspólnego pokoju.
Общего мира не будет после всего того, что сделали такие, как ваш муж.
Zniszczymy waszą Rosję.
Мы развалим вашу рашку. Кстати, ваш муж мародер.
Swoją drogą, twój mąż jest rabusiem.
Nie wiedziałem.
Teraz już wiesz, obejrzyj wywiad.
W porządku, rzucę okiem.
Czy zapytałem tę kobietę o coś jeszcze?
Po prostu zrobiła jakiś skandal, ponieważ nie mogła odpowiedzieć na to pytanie, to wszystko.
Tak. Zdałem sobie z tego sprawę.
Nie pamiętam nawet, w którym numerze jest ten wywiad, ale nie jest on najnowszy.
Co mówią w wiadomościach? O zwycięstwie?
Teraz nie oglądam wiadomości ani telewizji.
Co w takim razie oglądasz, skoro to żadna tajemnica?
Rzadko oglądam wiadomości, tylko na Telegramie.
Istnieją różne rodzaje wiadomości na Telegramie. Możesz na przykład oglądać Sołowiowa w Telegramie.
Nigdy nie oglądałem Sołowiewa.
Jakie wiadomości oglądasz? Stałem się bardzo zainteresowany.
Oglądałem R I A Nowosti.
R I A Nowosti jest taka sama jak Sołowiow. Mówią o zwycięstwie. Dobrze wam idzie. Nie porzucamy swoich?
Mówią, że wszystko jest w porządku, tak.
Nie porzucamy swoich, choć sam został porzucony. Żadnych trupów, wszystko w porządku. Rozumiem.
Jak zawsze.
Tak, jasne.
Koniec?
Tak.
Kochanie, do widzenia, nic mi nie jest.
Pa, kochanie.
Kocham cię, całuję cię.
Kocham cię, czekamy na ciebie.
Do widzenia.
Pa. Pa. Buziaki.
Zadowolony?
Tak, dowiedzieli się, co się ze mną stało.
Powiedziałem to od razu. To dobrze. Przynajmniej weźmie udział w tym wywiadzie wideo i wejdzie na... I będzie coś z nimi robić. Czy jest jeszcze coś ciekawego do dodania?
Nic.
Nie. Tradycją jest, że nasi jeńcy wojenni zwracają się do swoich współobywateli. Jeśli chcą. Czy warto tu jechać walczyć, czy lepiej nie? Możesz zwrócić się do nich publicznie.
Nie wiem, co powiedzieć.
Что сказать, я не знаю.
Nic.
Nic do powiedzenia. Biorąc pod uwagę fakt, że po raz pierwszy mieliśmy przedstawiciela Czukczów na wywiad, zrobię małą wycieczkę historyczną podczas rozmowy.
Nie masz nic przeciwko?
Nie.
Może sam dowiesz się czegoś ciekawego. Czy to możliwe?
O historii?
Tak, ponieważ nie znasz jej zbyt dobrze. Poczekaj chwilę. Dlaczego Czukczowie żyją tak mało? Czy znasz odpowiedź? Czytam Wikipedię.
Nie.
To znaczy, nie wymyśliłem tego. Średnia długość życia Czukczów i Eskimosów jest niska. Lekarze widzą przyczynę w tym, że aborygeni nadużywają alkoholu, dużo palą, źle się odżywiają, a teraz także zażywają narkotyki. Czy to prawda?
Tak, są ludzie, którzy mają słabą odporność na alkohol, jest on uzależniający. Kiedyś żyły długo, w naszej wiosce babcie były znane ze swojej długowieczności.
Cóż, może. Co jeszcze warto zobaczyć? Rdzenna ludność Półwyspu Czukockiego liczy dwanaście i siedem tysięcy osób. W sumie Czukczów jest piętnaście i osiem tysięcy osób. Niestety wymieracie, a na dodatek zostaliście wysłani na wojnę. Dlaczego Rosja robi to wszystkim?
Nie wiem.
piętnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem mieszkańców. Minus liczba poległych na wojnie. Myślę, że to nawet mniej. Coś w tym stylu. Myślałem, że będzie ciekawiej, ale nie było. Ale odnotujmy dla dobra historii, że istnieją walczące Czukcze. Co złego Ukraińcy zrobili Czukczom?
Nie wiem.
Nic. Widzisz, nie zrobiliśmy nic złego, a oni zabijają nas, Ukraińców. Dziękuję. Twój kraj jest dobry. Albo nie tak bardzo?
Nie wiem. Po prostu żyłem.
Co chciałbyś robić?
Nie wiem.
Ale jesteś niekwalifikowanym administratorem?
Tak, to jest złe.
Czy można ponownie zainstalować system Windows?
Tak, jestem do tego przeszkolony.
O czym rozmawiali między sobą żołnierze siedzący w okopach?
Nic. Powiedzieli, cholera, to koszmar.
Trudne.
Tak.
Czy nasz strzał jest dobry?
Cienki.
Rozumiem, że jest dużo trupów.
Ogólnie bardzo wielu rannych i zabitych.
Трехсотых, двухсотых.
Нормально так.
Zniszczyliśmy waszą sto pięćdziesiątą piątą brygadę, kiedy zaatakowali Ugledar, całe kolumny Marines zostały spalone.
Zostali przydzieleni do sto pięćdziesiątej piątej Brygady. Była to piąta brygada czołgów.
Пятая танковая была.
Ale została zniszczona.
Tak. Jest nawet film na YouTube.
Jest nagranie, na którym jeżdżą i wysadzają się na minach.
Tak, na kopalniach.
Oglądałeś wywiad i nie zrozumiałeś, że nie powinieneś tu przychodzić, że musisz wyjechać.
Powiedzieli, że trzeba wyprowadzić faceta naprzód. Woda, jedzenie. Siedzieli tam i nikt nie mógł się do nich dostać.
Czy przejąłeś inicjatywę?
Kazano mi odejść.
Ile wody przyniosłeś?
Dwa litry i posiłek.
Jak długo byli w okopie?
Nie wiem, ale dotarliśmy tam i powiedzieli, że prawdopodobnie od tygodnia nie mieli nowego jedzenia.
Без продовольствия, без провизии.
Głodowali przez tydzień bez jedzenia?
Mieli własne jedzenie, ale żadne nie docierało do nich w ciągu tygodnia.
Dlaczego to było?
Prawdopodobnie nie znali tej okolicy.
Gibli?
Po drodze nie widziałem żadnych ciał.
Ucieczka.
To możliwe.
Ciągle wysyłane i nikt nie mógł znaleźć.
Wygląda to tak.
Mieliście krótkofalówki?
Tak, aby komunikować się ze sobą.
Rozumiem.